Podlasiak. Ciągnięty przez nową EU7 należącą do Intercity. City Zakład Północ. To z końca toru przy peronie drugim. A z końca toru trzeciego przy peronie pierwszym mamy odjazd Niemcobusa ze Szczecina Głównego do Potsdam Hauptbahnhof przez Szczecin Gumieńce, Tantow, Angermünde, Berlin Hauptbahnhof i Berlin Zoogarten. I ruszył Niemcobus BR626. Polskie oznaczenia VT627. Pojechał z pełną mocą.
Tego Wędrowa 60, kawałek. Od tego, od osobowej.